Dzień dobry.
Dzień dobry.
No spróbujemy.
Ja wam naprawdę dobrze życzę.
Brawo! Pierwsza męska decyzja w twoim życiu. Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze. No ładne cacko. O, jedzie. Działa. <laughs> Pomysłowa rzecz. Ja proponuję tak, proszę pana. Do Najwyższej Komisji Kontroli Czystości Gatunku. Ja niżej podpisana oświadczam, że urodziłam się mężczyzną wbrew swojej woli. W związku z powyższym proszę, aby moje dotychczasowe poczynania jako samca uznano za niebyłe, gdyż działałam zbałamucona ówcześnie panującą męską cywilizacją. Zaraz, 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 chwileczkę. Dokąd ja jestem prowadzony? W związku z zaistniałą sytuacją, no że znaleźliśmy się tutaj jako przedstawiciele dwóch płci, bądź co bądź,
Co ty robisz?
chciałem zaproponować pożycie intymne. Dziękuję bardzo.
To już po wszystkim? Tak, proszę.
Albert! Wychodzimy!
To było bardzo niehigieniczne.
To pieczywo jest czerstwe.
Udało się.
Ale tandeta! Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Nasza cywilizacja zawaliła się w gruzy, a tobie tylko dupy w głowie.
Moja ty. Nie po oczach, nie po oczach. Organizm puszcza. Zwykła rzecz.
Myślę, że nie ma tu nad czym deliberować.
Nie przy jedzeniu, no jak Boga kocham, no.
Zdaje się, że coś się kopci.
No co, dobre paproszki? Jedz, jedz. Zaraz będzie kawusia. Do tego porządne łóżko jest potrzebne. <laughs> Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę. Chciałem z tego miejsca w naszym wspólnym imieniu pozdrowić wszystkich sympatyków hibernacji na całym świecie.
To będzie początek nowego świata.